Każdy ruch twojego ciała, każde twoje działanie, każdy ruch twojego języka, jak mówisz, każdy moment, gdzie wydajesz z siebie jakąkolwiek energię, każdy moment, gdzie ruszasz swoimi rękami, przesuwasz jakieś rzeczy, układasz coś, przygotowujesz coś, robisz coś, ruszasz się. Każdy moment, gdzie wstajesz, idziesz gdzieś. Każdy twój ruch to jest sygnał, który wysyłasz do wszechświata. Czyli do ludzi wokół ciebie, do energii wokół ciebie, do rzeczy wokół ciebie, do zwierząt wokół ciebie. Każdy twój ruch to jest sygnał, który wysyłasz do wszechświata, do wszystkich, do wszystkiego. Chodzi o to, jakie sygnały wysyłasz. Jakie sygnały wysyłasz? Bardzo ważne jest, żebyśmy aktywnie zaczęli wysyłać sygnały, czyli ruchy w odpowiedzi na przyjemne, na fajne rzeczy, które chcemy. Czyli przykład. Ktoś daje ci komplement. Jaki sygnał wysyłasz? Mówisz, o, dzięki. Ruszasz się? Na ile się ruszasz na ten komplement? To jest twój sygnał, który wysyłasz do tego człowieka, do wszechświata. Wysyłasz sygnał. To jest prawo przyciągania, to jest podstawowe prawo przyciągania. Wysyłasz sygnał. Jeżeli nie przyjmujesz tego komplementu, tak nie reagujesz na ten komplement, nie ruszasz się, nie angażujesz się w dyskusję z tą osobą na temat tego komplementu, albo nie angażujesz się w jakąkolwiek dyskusję z tą osobą, jak nie zapalasz się, jak nie ruszasz się, siedzisz tak, o dzięki, to wysyłasz sygnał do wszechświata, że komplement nie animuje cię za bardzo. Nie animuje cię, nie rusza twoim językiem za bardzo, nie rusza w tobie emocji, nie aktywujesz się, nie robisz rzeczy. Wszechświat dostaje ten sygnał, przetwarza, wyciąga wniosek. Ta osoba nie animuje się poprzez komplementy. Nie pojawia się w tej osobie dużo życia i dużo ruchu poprzez komplementy, więc nie podajemy komplementy. Będziemy podawali tej osobie to, co ją rusza, to, co ją animuje. Może będzie cię bardziej animowało to, że ktoś zaatakuje cię werbalnie, powie ci coś negatywnego. Może to spowoduje reakcję, mówienie, zaangażowanie, ruchy, dyskusję, krzyk. Jeżeli to cię animuje, wszechświat przetwarza. To go rusza, więc dajemy mu więcej tego.
To jest prawo przyciągania. Bardzo ważne jest, żeby zacząć aktywnie wysyłać te odpowiednie sygnały. Czyli ktoś ci mówi komplement? Angażuj się, rusz się. Aktywnie. Może nie jesteś przyzwyczajony do tego. Może jesteś przyzwyczajony do skupiania się na negatywnych rzeczach, na tej osobie, która mówi negatywne rzeczy. Musisz się przełamać i przejść w taką ofensywę. Defensywa to jest stan, w którym jesteś i unikasz rzeczy nieprzyjemnych. Jak pojawia się osoba, która cię nie lubi i mówi negatywne rzeczy, to musisz to rozwiązać. Muszę sprawić, że to się nie stanie. To jest defensywa. Jak grasz cały czas defensywnie, to jest kwestia czasu, aż dostaniesz gola, aż strzelą ci gola. Nie, nie strzelisz gola. Musisz przejść na ofensywę. Czyli aktywnie, aktywnie trzeba zacząć ruszać się w odpowiedzi na fajne rzeczy. Ktoś jest miły dla ciebie. Czemu go ignorujesz? Może nie lubisz tej osoby i nie chcesz zaprzyjaźnić się z tą osobą. Ale chociaż wyślij ten sygnał do wszechświata, że jak ktoś jest miły dla ciebie, to obrócisz swoje ciało w kierunku tej osoby i podyskutujesz trochę dłużej niż zazwyczaj. Włożysz trochę energii, poruszasz tym językiem, powiesz parę rzeczy, zaktywujesz swój mózg, włożysz energię i wyślesz ten sygnał do wszechświata, że jak ktoś jest miły dla ciebie, to cię animuje. Wszechświat widzi to, przetwarza. Ta osoba rusza się, pojawia się życie w tej osobie. W momencie, gdzie ktoś jest miły, podrzucajmy mu więcej takich rzeczy. Prawo przyciągania. Twój partner zrobił ci obiad, przygotował ci coś fajnego. Lubisz to? Grasz defensywnie czy grasz ofensywnie? Czy przechodzisz na wygrywanie, czy siedzisz, ktoś ci zrobił fajny obiad i siedzisz i nie reagujesz. Traktujesz to jako normę. Tak? Fajnie. I nie rusza cię to, że twój partner zrobił ci fajny obiad. Siedzisz i może myślisz sobie, o, mam nadzieję, że nie powie mi znowu tej rzeczy. O, się zdenerwuje, jak zacznie mi mówić o tym. O, mam nadzieję, że ta osoba się nie zachowa tak. O, ale się zdenerwuje. A jak stanie się to, to będzie bardzo źle. Będę musiał się strasznie spiąć. Jak myślisz o takich rzeczach non-stop, To wszechświat patrzy się na ciebie i myśli sobie. Myśli, wszechświat myśli. On dostał posiłek, nie animuje się tym. On siedzi i myśli, że bardzo się wkurzy, bardzo się zdenerwuje i czeka na to, że ktoś powie mu coś niefajnego albo stanie się coś niefajnego i wtedy się bardzo zdenerwuje. Skoro to go animuje, to dajmy mu to. I pojawi się ta osoba, która powie to, czego nie chciałeś usłyszeć, bo grasz defensywnie i czekasz na to. Bo wysyłasz ten sygnał, że się wkurzysz, jak powie ta osoba tą rzecz. Wszechświat mówi, okej, skoro to cię rusza, masz. Jeżeli masz takie momenty, gdzie na przykład wieczorem ktoś może mieć tak, że patrzy się na gwiazdy i ma taki moment 10-15 minut, siedzi i tak <sighs> czuje taką wielkość, takie fajne emocje, takie coś, takie duchowe doświadczenie, jak patrzy na gwiazdy, nie? I myśli sobie, że to jest fajny, fajny moment. Podnoszą mi się wibracje przez te 10 minut. Podnoszą mi się wibracje, czuję się, lubię to uczucie. Lubisz to uczucie, więc animuj się. Na przykład weź sobie stolik, weź ręce, przesuń stolik, ułóż go gdzieś na balkonie, kup krzesło jakieś fajne, wygodne, albo przenieś krzesło z domu na balkon, przygotuj sobie jakiś fajny napój. Mój ulubiony, woda gazowana, zimna, z cytryną. Przygotuj sobie jakiś napój, siądź sobie wygodnie, tak fajnie, z napojem, ze stoliczkiem. Włóż tą energię w ten moment. Wszechświat widzi. Ta osoba rusza się, robi różne rzeczy, przesuwa rzeczy, animuje się, pojawia się życie w tej osobie. Dla tego uczucia, gdzie patrzy się na gwiazdy. Więc podajmy mu podobne uczucia, więcej takich uczuć, może w ciągu dnia. Masz więcej takich uczuć, mówi wszechświat. Prawo przyciągania. Jeżeli lubisz kawę rano, masz taki moment, ileś tam minut, gdzie pijesz tą kawę, masz spokój, jesteś sam, wchodzisz w taką fajną wibrację, gdzie pijesz sobie tą kawę. Zrób to dobrze. Animuj się. Skoro lubisz takie uczucia, to wyślij ten sygnał do wszechświata, że takie uczucia cię animują. Czyli na przykład możesz kupić sobie kawiarkę, mielić sobie kawę, jeżeli masz czas, albo kupić jakąś fajną kawę, dobrą, jakiś fajny kubek i zrobić to tak dobrze, także to uczucie, gdzie piję tą kawę, to co myślę w trakcie picia kawy, te rzeczy, o których myślę, lubię je, to jest fajne, to wszystko jest fajne. Animuje mnie to uczucie, więc wszechświat widzi. Takie rzeczy cię animują, takie uczucia cię animują, takie myśli cię animują. Podrzucimy ci więcej tego, bo to cię rusza, to sprawia, że idziesz kupić tą kawiarkę, robisz to, robisz tamto.
Idziesz na randkę. Włóż energię, żeby ta randka była fajna. Tak, włóż tą energię, żeby była fajna. Wyślij ten sygnał, że lubisz randki na przykład. Że lubisz to uczucie, gdzie wychodzisz, poznajesz kogoś i tak dalej. Wyślij ten sygnał, że lubisz to. I włóż tą energię, żeby była fajna. Przemyśl, gdzie pójdziesz, co zrobicie. Wyślij ten sygnał, że takie uczucia, randka, cały ten nastrój rusza mną na tyle, że robię rzeczy, żeby to było fajne. Randka może się nie udać, osoba może cię odrzucić, może być porażką. Mimo to, że włożyłeś energię, może być porażką. Bez tych porażek nie pójdziesz do przodu. W sensie nie unikniesz tego. Momenty, gdzie zderzysz się z traumą, ze strachami, z odrzuceniem, to jest inny film, to jest osobno. Praca z traumą, przerabianie tych emocji, wchodzenie w nie często, przerabianie tego. Bez tej niewygody nie możesz iść do przodu. Zderzysz się ze strachami. Chodzi o to, żeby kontynuować, kontynuować, iść i wysyłać te sygnały, że lubisz to, żeby było więcej tych randek. Żeby randki pojawiały się częściej, bo wysyłasz ten sygnał, że to cię animuje. Pojawią się częściej randki i co się stanie? Będziesz miał więcej okazji na przerobienie swojej traumy. Aż ją przerobisz, bo będzie dużo randek. Jesteśmy skupieni na negatywnym. I to się wyrobiło w nas tak ewolucyjnie. Bo jeżeli skupisz się na zagrożeniu, na czymś niebezpiecznym, to przeżyjesz, nie? Pojawia się zagrożenie, jak twój mózg od razu pójdzie tam i się skupi na tym, to unikniesz tego niebezpieczeństwa, tego zagrożenia i przeżyjesz. Więc wyrobiło się taki system u ludzi, wyrobił się taki system u ludzi, żeby skupiać się wyjątkowo na niebezpiecznych, na negatywnych rzeczach. Bo jeżeli najpierw przeżyjesz, to później będziesz miał więcej okazji, żeby doświadczyć coś przyjemnego. Ale najpierw musisz przeżyć, więc najpierw musisz wyeliminować zagrożenie. I ten system jest wbudowany w nas. I automatycznie skupiamy się na tym czymś negatywnym. 10 osób powie ci coś pozytywnego, ty się skupisz na tej jednej osobie, która powiedziała ci coś bardzo negatywnego. Ważne jest, żeby przystopować z tym.
Żeby aktywnie przystopować z tym. Bo za bardzo idziemy w kierunku skupiania się na negatywnych rzeczach, które nie są prawdziwym, faktycznym zagrożeniem. To, że ta osoba powiedziała ci tą nieprzyjemną rzecz, to, że ta osoba cię nie lubi, to, że ta osoba mówi coś negatywnego, to, że ta osoba się nie zgadza, to, że ta osoba zrobiła ci to, powiedziała ci to, to nie jest faktycznym zagrożeniem dla twojego życia. Więc możesz wysłać ten sygnał, że takie rzeczy nie animują cię. Ktoś powiedział ci coś negatywnego. To nie powoduje, że gadasz dużo, że robisz dużo rzeczy. Wysyłasz ten sygnał do wszechświata, że to cię nie animuje. Więc wszechświat stopuje, nie podaje ci czegoś, co cię nie rusza. I możesz czasami wytrenować ludzi w taki sposób, że jak ktoś jest złośliwy wobec ciebie, atakuje cię werbalnie, to wtedy reagujesz, nie? I trenujesz tego człowieka, że będzie miał twoją uwagę, jeżeli będzie negatywny wobec ciebie, bo wtedy gadasz. To jest sygnał, który wysyłasz. Czasami w związkach jest mężczyzna, jest kobieta. Związek ma jakieś problemy i ten mężczyzna nie animuje się, nie rusza się tymi fajnymi rzeczami, które robi kobieta. Kobieta robi różne fajne rzeczy i ten mężczyzna nie rusza się, nie wstaje, nie mówi, nie rusza się na to coś fajnego. Siedzi. I kobieta co jakiś czas wytwarza jakąś awanturę albo jest jakaś kłótnia i kobieta widzi, że ten mężczyzna, jak jest kłótnia, jak robi awanturę, to kieruje się w nią i gada, i krzyczy, i się też denerwuje. I kobieta uczy się, że mam uwagę mojego mężczyzny, on się skupia na mnie, mówi do mnie, rusza się, wkłada energię we mnie w momencie, gdzie ja robię awanturę. Więc w taki sposób będę zyskała jego uwagę. I ten mężczyzna z drugiej strony może gra defensywnie i siedzi i nie wkłada aktywnie energii i nie rusza się na rzeczy fajne, które robi ta kobieta. Siedzi i czeka na awanturę i szuka sposobu, żeby uniknąć awantury. Defensywa. Defensywa. To jest kwestia czasu, kiedy będzie awantura. Grasz defensywnie. Emocje to nie jest tylko to, co czujesz w sobie. Cały ty jesteś emocją. Ty generujesz emocje i emocje to jest każdy twój ruch. Emocje to jest energia w ruchu. Emocje w twoim ciele manifestują się w taki sposób, że Energia się rusza i manifestuje się tak, że chemicznie w twoim ciele ruszają się pewne rzeczy. Negatywne emocje na przykład, nie? Patrzysz się na pewną sytuację i interpretujesz ją tak, że to jest zagrożenie i może będzie bardzo źle. Wydziela się adrenalina w twoim organizmie trochę, w zależności jak intensywne to jest, wydziela się trochę adrenaliny. Twój mózg wchodzi w tryb, zmieniają się, jest ruch. Twój mózg wchodzi w tryb najwyższych priorytetów. Nie ma kreatywności, nie ma dostępu do całego mózgu, tylko najważniejsze, musimy przetrwać, przeżyć, bo jest zagrożenie, jest niebezpieczeństwo. Twój mózg wchodzi w taki tryb. Wysyła więcej krwi do rąk i do nóg, żebyś w razie czego albo uciekał, albo walczył. Mniej krwi masz w mózgu, jesteś mniej inteligentny. I to są poziomy. Nie musisz odczuwać to tak intensywnie. Możesz być cały czas w takim niepokoju, gdzie jest cały czas trochę adrenaliny, cały czas jesteś trochę mniej inteligentny, cały czas jesteś w takim napięciu, plecy napięte, ręce napięte. I to powoduje, że jesteś cały czas w defensywie. Cały czas chcesz uniknąć zagrożenia. Nie jesteś kreatywny w takich momentach. Nie wygrasz w ten sposób. I świat jest tak zorganizowany, żeby trzymać ludzi, niestety, jak najbardziej w stanie takiego lekkiego zagrożenia, uczucia zagrożenia, takiego strachu, takiej defensywie. Świat chce, żebyś był w defensywie, bo nie wygrasz w ten sposób. I będziesz trochę mniej inteligentny, jak jesteś cały czas w defensywie, jak jesteś napięty, jak jesteś skupiony na tym negatywnym i jak mogę to uniknąć. Jesteś mniej inteligentny, łatwiej cię skontrolować, łatwiej zyskać z ciebie. Łatwiej cię nakierować, żebyś zrobił to, co chce, żebyś zrobił. Człowiek, który gra w defensywie, to chce uniknąć bólu, nieprzyjemności, niebezpieczeństwa. Chce uniknąć, nie chce wygrać, chce uniknąć. Więc taki człowiek pójdzie i kupi. Kupi kawiarkę. Kupi tą kawiarkę, kupi ten stolik, kupi tą dobrą kawę, kupi to krzesełko, zrobi sobie ogródek, kupi jeszcze dużo więcej rzeczy. Ale nie po to, żeby wygrać, po to, żeby inwestować w jakieś fajne uczucia, tylko po to, żeby uniknąć bólu, nieprzyjemnych emocji. Dużo ludzi kupują rzeczy nie po to, żeby było fajnie, tylko po to, żeby uniknąć jakiegoś nieprzyjemnego uczucia w defensywie. Czuję pustkę, nie ogarniam swojego życia, nie wiem, co się dzieje, nie mogę tego ogarnąć, nie podobają mi się te emocje, nie wiem, jak sobie poradzić. Kupię to, kupię to, żeby uniknąć to, co czuję wewnątrz siebie. To jest gra defensywna. Grasz defensywnie. I świat chce, żebyś grał defensywnie. Przyszedł czas na to, żeby zobaczyć swoje życie, popatrzeć się na swoje życie i zobaczyć, że wiele razy zareagujesz na negatywne rzeczy. Wiele razy. I mimo woli, tak po prostu pojawiają się w tobie intensywne emocje, jak pewna osoba powie to, jak pewna osoba powie to, jak pewna osoba zrobi to. Po prostu zareagujesz i wyślesz ten sygnał, że to cię animuje. To się stanie. Okej. Teraz nie skupiaj się za dużo na unikaniu tej twojej reakcji. Dobrze jest do pewnego stopnia nauczyć się grać defensywnie, czyli następnym razem jak ta osoba powie mi to, to przygotuję się i zachowam się tak i nie zareaguję aż tak bardzo. I próbujesz na tyle, na ile ci wyjdzie. Ale to nie jest cała praca. Musisz przejść na ofensywę. Czyli wiele razy w ciągu dnia zareagujesz. Ktoś cię wkurzy, zareagujesz, wyślesz ten sygnał, że animują cię takie negatywne rzeczy. Minie ten moment. Ile czasu poświęcisz w ciągu dnia też na aktywne ruszanie się w odpowiedzi na fajne rzeczy. Chodzi o ilości. Jak zaczniesz coraz bardziej, bardziej, bardziej ruszać się w odpowiedzi na fajne rzeczy, to powoli będzie więcej twojego ruchu w kierunku fajnych rzeczy. I te parę razy tak wkurzysz się, tak zareagujesz emocjonalnie na negatywne rzeczy, ale będzie dużo, dużo ofensywy, dużo większe szanse na wygranie, na strzelenie gola. Będziesz do przodu, będziesz miał więcej momentów, gdzie reagujesz, wkładasz energię w coś fajnego, w reakcji na coś fajnego, w odpowiedzi na coś fajnego i wszechświat to widzi i podrzuca ci parę innych takich fajnych rzeczy. Gromadzi się i jest coraz więcej tych fajnych rzeczy. Prawo przyciągania. Chodzi o to, że dużo ludzi jak widzi, że coś niefajnego idzie i muszę to uniknąć, to siedzi za długo w tym unikaniu tego. Ogarnę na przykład wszystkie swoje traumy. To jest zbyt defensywna gra. Musisz przejść na ofensywę, musisz iść na wygrywanie, musisz próbować strzelić gola też. Czyli aktywnie, aktywnie ruszasz się w odpowiedzi na to coś fajnego. Jeszcze raz. Ktoś jest miły dla ciebie. Rusz się. Coś jest fajne. Rusz się. Lubisz coś. Rusz się. Chcesz spędzić fajny wieczór ze swoim partnerem. Rusz się. Zrób to tak, żeby to było fajne. Wyślij ten sygnał, że takie momenty animują mnie.
Przez jeden dzień, jak zaczniesz to robić, dzisiaj na przykład, jak zaczniesz to robić i z 15 razy, 10-15 razy w ciągu dnia zobaczysz, że jest coś fajnego i ruszysz się w tym kierunku, czyli pewna osoba będzie miła dla ciebie, podyskutujesz trochę dłużej. Jest jakiś fajny moment, jakieś fajne uczucie, do którego masz dostęp poprzez jakieś działania, zrobisz więcej tego. Z 15 razy w ciągu dnia zrobisz, ruszysz się językiem, powiesz dziękuję. Wstaniesz i przytulisz, bo ktoś zrobił coś fajnego, tak żeby ruszyć się na to coś fajnego. Z 15 razy zrobisz to, jutro wstaniesz i zobaczysz, że wszechświat będzie miał niespodzianki dla ciebie. Zacznie ci bardzo szybko podrzucać kolejne podobne rzeczy i oprócz tego podrzuci ci fajne uczucie. Wygeneruje się w tobie fajne uczucie. Nie zyskasz tylko rzeczy i inne doświadczenia od wszechświata, okoliczności, podobne fajne rzeczy. Nie tylko zewnętrznie, wewnętrznie w tobie wygeneruje się takie fajne uczucie, taka fajniejsza wibracja. Mam nadzieję, że to wypróbujesz. Jeżeli film jest pomocny, zostaw lajka. Jeżeli interesuje Cię kanał i tematyka, to możesz subskrybować i widzimy się następnym razem.